Orlen właśnie zastopował jedną z największych inwestycji w Polsce? Orlen ogłosił właśnie, że wstrzymuje projekt Olefiny trzy. To ogromna inwestycja petrochemiczna w Płocku, która miała kosztować aż czternaście miliardów złotych. Ale co poszło nie tak? Koszty idą w górę. Wstępne wyliczenia mocno się rozjechały. Okazało się, że koszty tej budowy skoczyły trzykrotnie, do dwudziestu pięciu miliardów złotych. Gdyby projekt miał być kontynuowany, ceny mogłyby wynieść nawet czterdzieści pięć do pięćdziesięciu jeden miliardów złotych. Brzmi szalenie, prawda? Termin zakończenia budowy też nie wygląda najlepiej. Początkowo miało być gotowe na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Potem mówiono o dwa tysiące dwudziestym siódmym, ale z takimi kosztami i opóźnieniami, kto wie, kiedy by się to skończyło. Nowy zarząd Orlen podkreśla, że chce podejmować mądre i przemyślane decyzje. Po licznych audytach uznano, że projekt wymaga poważnych zmian albo całkowitego wstrzymania. Czy to będzie koniec? Na razie analizowane są dwa wyjścia. Zmniejszenie skali projektu lub zatrzymanie go w obecnej formie. A szkoda, bo projekt Olefiny trzy miał nie tylko rozwijać gospodarkę, ale też zmniejszyć emisję C O dwa o trzydzieści procent. To miał być prawdziwy game changer dla Polski i Europy. A ty co sądzisz o tej decyzji? Czy Orlen powinien kontynuować projekt mimo rosnących kosztów? Daj znać w komentarzu. Grupa Azoty i Orlen. Nowy sojusz na polskim rynku? Czy wiesz, że Grupa Azoty i Orlen właśnie weszły w zupełnie nową współpracę? Czas dowiedzieć się, o co chodzi i jakie korzyści może to przynieść. dwunastego września obie spółki podpisały list intencyjny, który określa ich wspólne plany. To jak zapowiedź latania w tandemie, ale bez obaw, nie chodzi o loty, a o rozwój strategiczny w kluczowych obszarach przemysłowych. Główne cele? Sprawdzenie potencjalnych transakcji w sektorze polimerów, analizowanie produkcji i sprzedaży kaprolaktamu oraz poliamidu, a także zarządzanie portem morskim w Gdańsku, należącym do grupy Azoty Fosfory. Ale uwaga, współpraca nie obejmuje produkcji nawozów, bo to dla grupy Azoty święty graal. Co dalej? Okres ważności listu mija dwunastego listopada, więc lada dzień usłyszymy oficjalne ogłoszenie o dalszych krokach. Czekamy z niecierpliwością. Kto wie, co przyniesie ta współpraca dla polskiego przemysłu. Wyobraź sobie, że zarejestrowanie się do specjalisty zajmuje tylko kilka kliknięć? Takie zmiany nadchodzą, bo system e-rejestracji jest już w fazie testu. Wiceminister zdrowia Marek Kos zdradza, a my sprawdzamy, co oznacza to dla każdego pacjenta. Etapy i harmonogram. Na razie jesteśmy w pilotażu, który trwa do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Testujemy to na profilaktyce mamograficznej i kardiologicznej. A od dwa tysiące dwudziestego piątego roku pełen start z pierwszymi świadczeniami. Co to da pacjentom? W końcu bez zbędnych telefonów. Wystarczy internetowe konto pacjenta albo aplikacja Moje I K P. Prosto, szybko i bez przepychanek do specjalisty. Zero stresu, a czas oczekiwania krótszy. Cel? Mniej nieodwołanych wizyt, pełna kontrola nad swoimi terminami, no i aktualne informacje o dostępnych wizytach. Wszystko w zasięgu ręki. Krok po kroku. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wejdzie ustawa i uruchomienie e-rejestracji na kolejne usługi. Kardiologia, onkologia, tomografia, a potem stopniowo kolejne zakresy zdrowotne. Kiedy pełny start? Pełne wdrożenie Ma objąć całą Polskę do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Jeszcze kilka lat, ale widać światełko w tunelu. Podsumowanie. Łatwiej, szybciej, bardziej nowocześnie. System e-rejestracji to obietnica zmiany, na którą wielu czekało. Trzymajcie kciuki, by pilotaż przebiegł sprawnie. Obserwuj nas i bądź na bieżąco. Gotowi na nową erę rejestracji? Dajcie znać w komentarzach. Szwedzi zaczynają panikować. Riksbank tnie stopy o pięćdziesiąt punktów bazowych. Szwedzki bank centralny Riksbank nie zwalnia tempa. Po serii obniżek stóp procentowych teraz decydują się na obniżkę o aż pięćdziesiąt punktów bazowych z trzy przecinek dwadzieścia pięć procent do dwa przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Zaskoczeni? No nie do końca. Rynek to przewidział, ale czemu aż tak szybko? Szwedzi są w recesji. Inflacja poniżej dwóch procent i bank centralny nie chce czekać. Obniżają stopy, bo aktywność gospodarcza wciąż jest słaba. Inflacja już nie taki problem dla Riksbanku, choć ceny wciąż rosną. W ciągu roku to już czwarta obniżka z rzędu stóp procentowych. Zaczęli w maju, potem w czerwcu, sierpniu i teraz w listopadzie. Trzy miesiące z rzędu C P I poniżej dwóch procent, czyli inflacja wraca do normy, a gospodarka nie nadąża. No dobra, to nie koniec. Zamiast zapowiadanych dwóch cięć w czwartym kwartale, zrobili to za jednym zamachem. Ale uwaga, to jeszcze nie koniec. Riksbank zapowiada kolejne cięcia stóp w grudniu i w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy to paniczne posunięcie? A cała historia tego szalonego banku? Pamiętacie, że Riksbank powstał w tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym roku, tuż po wielkim skandalu finansowym i tak trwa po dziś dzień. Zostaw suba i bądź na bieżąco.